Cześć kochani, witajcie po bardzo, bardzo długiej przerwie. Ja wiem, że strasznie długo mnie tutaj nie było, ale dlatego, że nie miałam kompletnie czasu. Wiele razy zbierałam się, żeby cokolwiek nagrać, ale po prostu rano nawet nie miałam chwili zawsze, żeby wziąć aparat do ręki i zacząć cokolwiek nagrywać, a w ciągu dnia to już w ogóle. Zaraz wam też opowiem i tak dalej, bo jestem aktualnie po moich urodzinach i byłam także w Dominikanie. I tam byłam jedenaście dni aż, więc ten wyjazd mi wziął bardzo dużo czasu, a miałam naprawdę nagrywać parę filmów. Chciałam nawet nagrać na wyjeździe, chciałam nagrać na wycieczce, bo byłam na Saonie i nagrałam nawet parę przebitek takich z tamtej wyspy, ale nie zdążyłam nagrać ani początku i w ogóle już później nic nie nagrałam, bo było też tam trochę ludzi. Przed nie zdążyłam, bo bardzo wcześnie wyjechałyśmy. Naprawdę uwierzcie mi, że to, co zawsze chciałam nagrać, to nie miałam w ogóle chwili, głowy. No i tak niestety wyszło. Chciałam też nagrać takiego vloga urodzinowego. Ja urodziny miałam w czwartek, dzisiaj mamy wtorek. W piątek miałam imprezę taką rodzinną, a w sobotę dla znajomych i chciałam nagrać od moich urodzin do tych imprez. Tylko że no naprawdę nie było tego czasu. Wróciłam e, w środę rano, nie spałam całą noc, byłam kompletnie zmęczona i nie miałam czasu nawet spać. Było tyle rzeczy do roboty, że ja nie miałam chwili wziąć tego aparatu. Także witam Was już po wyjeździe, po urodzinach. Teraz mam chwilę wolnego, chociaż tylko troszkę, bo jeszcze, jeszcze trochę i dopiero będę miała luz. Właśnie mam niedługo egzamin z polskiego, ja go tak długo przekładam. Mam jeszcze prawo jazdy z tyłu głowy, to jest już większy stres jeszcze bardziej. Rzeczy zaliczę, to już naprawdę będzie kompletny luz. Jakby mam już taką szkołę, jaką mam, jakbym miała chodzić do szkoły stacjonarnie, ja bym na nic kompletnie nie miała czasu, a... A już wracając, nie rozgadując się o tym, co ja robiłam i tak dalej, później wam mogę jeszcze coś tam poopowiadać w wolnej chwili. Chciałabym iść jeszcze na spacer z Nelą, bo jest już godzina szesnasta, dzisiaj jeszcze miałam chwilę na placu jazdy, ale to już było takie, wiecie, szlify. Jeszcze chcę iść na siłownię, więc to jest takie wszystko też na szybko. Dopiero od powrotu byłam raz na siłowni wczoraj i jedynie w Dominikanie byłam chyba cztery razy. Tą siłownią jestem bardzo opuszczona i strasznie się źle z tym czuję. Moi drodzy, mamy dzień drugi. Wczoraj byłam na siłowni i tak dalej. Wróciłam, była jakaś już dwudziesta, dwudziesta pierwsza. A ja byłam cała w stresie już od wczoraj, bo dzisiaj miałam egzamin na prawo jazdy. Chciałam dzisiaj zacząć wcześniej, tak od rana bardziej jeszcze drugą część tego filmu, w sensie dzisiejszego dnia. Ale byłam zestresowana i nie chciałam, wiecie, ale jestem już po i udało mi się zdać i naprawdę cały stres już zszedł ze mnie.
I się strasznie cieszę. To było moje drugie podejście. Ja pierwsze podejście miałam przedwczoraj, w poniedziałek. I po prostu zrobiłam taki głupi błąd. Ja wszystko umiałam, jakby, no wiecie, jak to jest stres, zawsze działa inaczej. Chociaż ja byłam tak nastawiona już trochę tak gorzej, a dzisiaj właśnie byłam mega dobrze nastawiona i w ogóle tak ładnie świeciło słońce od rana, teraz też jest jeszcze. Ja tak sobie tłumaczyłam, że wtedy było ogólnie tak pochmurnie, była brzydka pogoda, a dzisiaj było tak ładnie słonecznie od rana, więc od razu miałam takie pozytywne nastawienie. Dużo zależy od nastawienia, a jak już wyjechałam na miasto, to już tak było okej, powiedzmy. Ja tam nie będę się rozgadywać o egzaminie, bo to nie jest za ciekawe, tylko chciałam tak po prostu, wiecie, trochę was wprowadzić, dlaczego wczoraj się nie odzywałam i co tam u mnie dzisiaj słychać. Właśnie zbieram i chcę sobie pojechać do Poznani. Stwierdziłam, że chcę tak się trochę już odstresować i zrobić sobie jakieś zakupy, sobie coś kupić, bo i tak mam kartę podarunkową. Może sobie zrobię jakiś prezent z tej okazji. Jestem jeszcze bardzo głodna. Odzywam się do Was później, bo nie zdążyłam wtedy nic praktycznie już nagrać, przez to, że późno wróciłam do domu i bardzo długo mnie nie było, a później byłam już zmęczona, także nie miałam co robić. Mam nadzieję, że da mi się już trochę nagrywać i będę miała więcej czasu. Mamy dzisiaj piątek. Ja chyba nie mam jakichś takich większych planów. Z moich planów jest to, że ja muszę się uczyć, bo mam egzamin niedługo z polskiego, więc to będę musiała ogarnąć. No i oczywiście siłownia dzisiaj, nie? W sensie się cieszę, ale wracanie do rutyny czasem jest ciężkie. Byłam na zakupach, tak jak wam mówiłam, że pójdę i chciałam sobie coś kupić fajnego. Pokażę, co kupiłam, w sensie no to nie są jakieś duże zakupy, bo dwie takie większe rzeczy tylko, ale i tak wam pokażę. To światło mi tutaj świeci. Tylko że jak ja zasłonię tam, to... Wzięłam inny statyw i od razu lepiej widzę. Z kosmetyków nie mam w ogóle praktycznie droższych kosmetyków, ja sobie kupuję tak okazjonalnie i stwierdziłam, że jest taka idealna okazja, czyli moje urodziny. Ja sobie praktycznie co urodziny kupuję, jak dostaję jakieś takie karty podarunkowe i vouchery. I w tym roku postawiłam na rozświetlacz z Rare Beauty. Ja ogólnie jakoś też się tak dużo nie maluję i nie znam się aż tak na makijażu, więc mi nie są potrzebne jakieś super kosmetyki. Mam ten odcień taki yy, z różem, bo jak byłam na makijażu na moje urodziny, to byłam pomalowana tym rozświetlaczem, także stwierdziłam, że chciałabym go kupić. Jeszcze go nie otwierałam z opakowania w domu. O. Wygląda tak. Od bardzo długiego czasu, naprawdę, od, odkąd pamiętam, to chyba mój pierwszy rozświetlacz nawet. Używam tego rozświetlacza. On się w ogóle nie kończy. Będę sobie popijać kawę, bo no kawa to jest po prostu mój codzienny taki już, jak to się mówi, codzienny rytuał? Chyba tak. Kupiłam sobie również w H and M-ie moją ulubioną koszulkę, bo mam ulubione koszulki z H and M-u. Naprawdę polecam je. I po prostu kupiłam sobie kolejny kolor. Postawiłam na taki brązowy. No trochę inaczej wygląda, wiadomo, w aparacie niż na żywo.
To jest taki brązowy, bym powiedziała, taka mleczna czekolada. One są takie mega elastyczne, jakby, wiecie, mega elastyczne. I one są właśnie obcisłe i trochę takie dłuższe. Kosztują one wszystkie tyle samo, czyli trzydzieści dziewięć złotych. Tak, trzydzieści dziewięć złotych. Kupiłam sobie moje ulubione masełko mm, kakaowe do ust. Ja już tyle zużyłam opakowań, że nie potrafię zliczyć. Przy okazji sobie wzięłam taki balsam. Mam strasznie suchą skórę po tych wakacjach. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi, ale pachnie przepięknie. Chcę się pomalować, nie będę was tym y, zanudzać, bo kiedyś już pokazywałam, jak się maluje. Dobra, ja się na szybko podmalowałam. A tu jest takie dziwne światło w ogóle. Serio, jakby już mam taki bałagan i ja to trochę ogarniałam, ale tylko tak wiecie, trochę po tych urodzinach, po tym bieganiu w kółko. Chcę sobie teraz nagrać test, bo przyszły mi takie, nie wiem co, chyba ciastka z S F D. Zaraz wam pokażę, ale właśnie będę chciała sobie nagrać ich test, bo jestem strasznie ciekawa. Smaki takie nie dziwne, tylko patrzcie, o tu mamy smak sernika, banana peanut butter i mamy mleczne z kokosem chyba, tak. A to tego nie wiedziałam. Wymyślałam, że nagramy test. Nie na YouTube'a, bo na YouTubie tutaj chciałam zaznaczyć właśnie, że nie nagrywam tutaj tego jako sponsorowane, tylko po prostu wam pokazuję paczkę, która przyszła mm, się ze współpracy, ale nie na tej platformie. A się przestraszyłam, bo ja zapomniałam, zapomniałam, że Nela tu leży. I ona wstała, była za łóżkiem. Piłeczka. Halo? Wiecie, co zrobiłam? Posprzątałam pokój. Ja nie posprzątałam tak idealnie, ale jest dużo lepiej, odkurzyłam wszystkie szafki, kurze i tak dalej, więc jestem dumna z siebie. Miałam się uczyć, ale to w swoim czasie. Chciałam jeszcze powystawiać ciuchy na Vinted, bo w drugim pokoju mam cały pokój od ubrań. Większość z nich chcę posprzedawać, bo naprawdę stwierdziłam, że wolę posprzedawać to, czego nie noszę, a nie, że ja myślę, że i tak to założę. Mamy chwilowego gościa.
Dzień dobry. Aha.
Teraz mam jeszcze chwilę wolnego, także lecę się trochę pouczyć na polski, bardziej porobić karty pracy. A która jest godzina?
trzynasta dwadzieścia pięć.
No to mam tylko tak z piętnaście minut, nie? Się spakować na siłowni i pojedziemy na siłownię. Muszę jeszcze trochę naładować baterię do aparatu, bo mam dwie kreski w tej baterii, a wiem, że te dwie kreski to już później się rozładowują szybko. Przed chwilą mówiłam o tej baterii, a już mi miga czerwona kreska, że jest tylko jedna. Przewidziałam to, więc lecę i tak ładować. Jestem gotowa, wychodzimy na szybko i mam mój ulubiony dresik. Taki ten kremowy. Miałam go, jak jechaliśmy do Szczyrku. Jesteśmy po treningu. Nie nagrywałam dzisiaj treningu, bo wiedziałam, że ostatnio dużo razy nagrywałam treningi, więc dzisiaj już nie potrzeba. I teraz ja prowadzę do domu. Dzisiaj cały dzień oczywiście jeżdżę ja w aucie, bo jakby inaczej wymieniliśmy się miejscami. No.
No daj, daj, daj.
A jeśli chodzi o...
Pa, trzymajcie kciuki, żebym dojechała ładnie. I tak dojadę ładnie. Jeszcze dalej.
Pokaż widzom, jak prowadzisz. Kiedy zdałeś prawo jazdy?
Przedwczoraj.
Za którym razem?
Za drugim.
Opowiedz widzom, co się stało za pierwszym razem.
No dobrze, ale za pierwszym razem jakby to było ze stresu, ja byłam po prostu źle nastawiona na ten egzamin. Na górce nie dociągnę, jak to się mówi, nie,
Nie spuściła się ręcznego.
nie spuściłam ręcznego do końca i pikało niby, nie? Ale tego nie zwróciłam uwagi zbytnio.
Ja chciał tylko jeszcze tutaj pokazać. Ma pudełko z piernikami pod kierownicą i je je.
To jest twoje auto. Powiem wam, że tak mnie wymęczył ten trening. Jest dopiero godzina osiemnasta pięćdziesiąt i będę się uczyć na polski. Strasznie mi się nie chce, ale chcę sobie wcześniej wszystko powtórzyć, żeby na ostatnią chwilę nie ogarniać tego. Mam nadzieję, że ten vlog nie będzie jakiś zanudzający, bo naprawdę yy, na razie jest taki tylko gadany, domowy. Ale tak jak już mówiłam, yy, jest to mój pierwszy vlog po długiej, długiej przerwie. Myślę, że ja zacznę to robić i odezwę się najwyżej później. Już mam rozmazany makijaż. Chciałam już zakończyć ten film, bo jest już dosyć późno, jest dwudziesta czwarta dwadzieścia. Ja już chcę się ogarnąć i położyć spać. Ten vlog był taki trochę nudny, że tak to ujmę. Taki luźny, bardzo dużo gadania, myślę, wyszło w tym filmie. Po powrocie na spokojnie wracamy sobie do regularności na YouTubie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i że spodobało Wam się to, że wracamy na YouTube'a. Jutro się wezmę za montaż tego filmu pewnie. Z Wami żegnam. Mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki.